Chciałem przypomnieć o takiej zasadzie, która się nazywa zasada czystego biurka. Ona jest bardzo prosta. Trzeba mieć czyste biurko. Wszystko, co się pojawia na moim biurku, jeżeli jest mi niepotrzebne, musi po prostu z tego biurka zniknąć. Jaki jest problem, żeby utrzymać takie małe biurko w czystości? Niektórzy mają jeszcze w dodatku dwa razy mniejsze te biurka i porozwalane, barachło, jakieś papiery leżą, długopisy, kubki, talerze z niedokończonym jedzeniem. Ja tego nie rozumiem. Proszę bardzo. Czyste biurko, czyste biurko. Co tu więcej mówić? Po co do tego jakieś instrukcje, szkolenia robić i cokolwiek? Idź już, bo mi chuchasz na biurko i brudne będę miał. Idź.